Sprawdzam baterie Active Energy. One zostały zakupione w Hofferze, prawdopodobnie we Włoszech. Te baterie będzie można prawdopodobnie, jak dobrze pamiętam, dostać również w Aldim w Polsce. Sprawdzę ich pojemność w dwóch różnych cyklach rozładowania. Kolejna para baterii. Tym razem rozładowana prądem 0,9 A do napięcia 1,8 V. Baterie Active Energy już rozładowane, a więc jakie są wyniki? Przy prądzie 300 mA do napięcia 2 V mamy pojemność tych baterii 1622 mAh. Przy prądzie rozładowania 0,9 A do napięcia 1,8 V pojemność ich to 943 mAh. Generalnie one są lepsze od baterii Pepco, porównywalne do baterii z Auchan.